Musiałem, przepraszam.
12 lat.
Sztos. Sztos! Ale zajebiście. Ale kozak! Woo!
Trzeba pedałować.
No nie trzeba. No nie, nie trzeba. Boom, siemano. Piękne czasy przeminęły z wiatrem. Jadę na Surronie i jestem wariatem. Kurde, ogólnie dziś jest mecz. Mecz naszego 100 milu. Trzeba zobaczyć, jaki jest wynik. Gramy z Lublinem? Motor Lublin. Pozdro Gajos. <laughs> Lecimy szybko na stadion. Dobra, jesteśmy już niedaleko. O, misja, misja. Jest! <laughs> Stoją, stoją, wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. Kozak. Ziomek z wózkiem. Damn. Ale mnie kusi. <laughs> No i widzicie, jaka jest reakcja na Surrona. Nic. Zero. Tu kolejny, tu kolejny. Tu kolejne lodówy. Siemano. O cholera, nie no, muszę. <laughs> Musiałem, przepraszam. <laughs> Myślałem, że to browar. Hop.
Także jaki jest stosunek policji do Surronu? No normalny. Jak się jedzie normalnie, to nie ma problemu przecież. To jest ze wszystkim tak. Jak ktoś będzie przesadzał, będzie odstawiał czodę w miejscach, gdzie nie powinien, no to będzie lipa. O, gleba. W całym Olsztynie słychać ten Stomil. Zajebiście. Liczę na to, że chłopaki wygrają i wrócą do pierwszej ligi. To będzie fajne. Przydałby się ten stadion dla Olsztyna. A my sobie tędy. To jest taki placyk. Kurde, ale afery. Pyk, plac manewrowy. Zajdziemy tak po klasycznemu do Michała. Nie będę dzwonił. A zajdę i zapytam go przez domofon, co robi. No i nie ma. Tu za Michała blokiem... O kurwa, myślałem, że jest odpalony, prawie się obaliłem. Za Michała blokiem była hopeczka, przy której się uczyłem jakichś pierwszych lotów. O kurde, cała zarośnięta jest. Łe. No nie dam rady niestety, a chciałbym spróbować sobie teraz polecieć ją. Może na wąwóz zajadę na chwilę? Zajadę na wąwóz, a co tam?
Halo?
No i gdzie jesteś?
No to może dawaj na Tesco, na to, na Sawickiej.
No dobra, no to dawajcie na Tesco, no.
No.
No pozdro. Co muszę wam powiedzieć na pewno? Że jak to wygląda teraz spotykanie się ze znajomymi, kiedy ja jestem na Surronie.
Tam nagrywasz coś?
No? Czekaj, czekaj, czekaj.
Nagrywasz coś? Przypał crew.
Au. Siemano. Co tam?
Ukraść ci go chciałem.
Ech.
A to na jakim jest trybie? Na żadnym.
Teraz jest na eko. <laughs> Siemano.
Trzeba pedałować.
No nie trzeba. No nie, nie trzeba. I co? A! Muzyczka jeszcze.
Pane życie!
<laughs> I kurde, przegraliśmy ten mecz. W karnych. Cholera jasna, ale lipa. Straszna lipa. Dobra, w sumie to jest zwykła prosta, widzimy się w lesie. Kurde, jakie ładne 3, 3, 5 i 4 rureczki. Ładnie to chodzi. Ładna jesteś. Podobasz mi się. Dobra, jedziemy tędy. No i teraz się mogę wyżyć. Ale kozak! Woo! A! Kozacko. <laughs> Co tu się dzieje? Nic. Uff. Dobry.
Elektryk?
Tak, no.
Patrz, tak zapierdala.
<laughs>
Mateusz, chodź zobacz, jaki rower elektryczny.
Głosowali państwo może?
Nie.
W budżecie obywatelskim?
O kurde, błąd.
Do 15 mamy czas.
No to będziemy głosowali na pewno.
Wniosek numer 50 na to miejsce.
No.
Będzie rozwój. Także tutaj żonkę.
No mój synek o kurde,
Dobrze, niech synek jeździ.
zapierdala jak lubi.
<laughs> Napierdala. Super. Ej, sztos.
Ja tu mam zawał jak tamte dwa gapy przeskakuję.
Zajebiście lata.
12 lat.
Sztos. Sztos! Siema. Ale ci dobrze idzie, wariacie.
No. Mogę gapę.
Gratulacje. Gapy? Elegancko, lataj. Elegancko. <laughs> Będzie z ciebie zawodnik, tylko musisz katować i się głupio nie wyrżnij.
I dietka, dietka.
Ochraniacze na kolana lepiej by było.
O, widzisz.
Mam, ale nie chce mi się.
Masz? Kup se takie 3/4, wiesz, skarpety nad...
Mam dotąd.
No, kup sobie, bo kolana jak chcesz uszkodzić, to masz kontuzję i nie jeździsz, nie? A tu bardzo dużo jest więzadeł tego wszystkiego, to możesz sobie narobić bidy.
Co ty tu surronem przyjechałeś do wąwóz?
No, tak o, sobie przyjechałem, chciałem zobaczyć, czy ktoś jeździ. Jesteś na dole, nie ma nikogo pewnie. Ostro cisza. No.
Mateusz, chodź zobaczysz mot.
Fruwaj, ja lecę.
O,
Pozdro. <laughs>
A będę na odcinku?
No tak, no.
To pozdro.
<laughs> Pozdro. Wszystkiego dobrego.
na razie, hej.
Ej. <laughs> Jeszcze raz.
Ale grubo. Ej, nie, ja tu zostaję na chwilę, bo tu się fajnie jeździ. <laughs> Co?
Stajesz?
No, zostaję jeszcze na chwilę. <laughs>
Ty to zaraz dawaj na odcinek mojej gapy.
No to dawaj, ja pojadę za tobą.
Ostatnio mnie na jakąś stronkę nagrywali, nie?
No.
Jechałem, jechałem i tak jajcami walnąłem i miałem rozcięte jaja.
A, <laughs> wciągnęło, co?
Całe jaja rozciąłem, chłopie.
Co?
No.
Rozciąłeś?
Rękę se rozciąłem.
<laughs> Dobra, modla się, dawaj, leć to.
Wiem, że śmieszne, ale kuźwa bolało.
<laughs> No, na pewno bolało, no. <laughs>
Czyli ty lecisz stoliki normalnie.
Znaczy, ja pierwszego stolika na pewno nie polecę, drugi mogę lecieć. Ja sobie ominę, ja pojadę za tobą. Nie przejmuj się mną. Nice. Nice. Ziomek. Zajebiście. Zajebiście, stary. Naprawdę kozak.
12 lat.
Propsy. Dawaj, ja tu mam dziurę. Propsy w ciul. Napieraj ile się da, masz ostry potencjał, stary, nie boisz się, wysoko latasz, masz kurde dobry styl.
No, kolega mi mówi, że widzi mnie z Dawidem Gorzkiem kiedyś.
No, naprawdę, zajebisty potencjał masz, stary, do jazdy.
Lecisz?
Słucham?
Lecisz już?
Nie, jeszcze chwilę se tu pojeżdżę gdzieś. <laughs> Tu w prawo, tu w lewo, tu pod górę. Wow. <laughs> O, ale można ponaganiać. Wow, ale mi nogę wciągnęło. Prawie kostkę skręciłem teraz. O, jaki to jest plac zabaw. Wow, ale pizłem. Ale pizłem. Ale plac zabaw. Zajebiście. <laughs> Hop. Jest. Ale spokojnie. Ej, jedziemy na sam dół wąwozu. Elegancko. Wow.
Jestem ciekaw, czy wiedzie. Tam pamiętam, że belka była ostatnio, jak jeździłem. Jak to wygląda teraz? Jest ona nadal. Dobra. Ale tu pozarastało. Wow, wow! Co jest? Co jest? Uuu. No tu już by nie było fajnie. Kurde, miałem się nie odpalać. Gołe nóżki mam, kurde. Sam zwracam uwagę, żeby ochraniacze ktoś miał, a sam ich nie mam, nie? No jestem ciekaw, czy tam wiedzie jakoś. Myślę, że może być ciężko przez te przeszkody, które są po drodze. Okej. Okej. Hard enduro. O człowieku, nie ma opcji tutaj. Musiałbym jakoś tak się wpylić. O kurde. Tak nie. <laughs> Jazda. <laughs> Ty, ja będę miał tu problem fest. Oho. <laughs> Ale lipa. Raz. Dwa. No nie. Muszę jakoś inną drogą. A się zamęczę tutaj. Nie. Jakbym miał kostkę, to może jeszcze by coś z tego wyszło. A tak. Oh. Dobra, idziemy jeszcze. Ale się, teraz to się zmachałem. Ale tu będzie przejazd bokiem. Oj, dawno nikt nie uczęszczał tej traski. <laughs> O, teraz drzewo tu leży. Już wiem, czemu nikt nie uczęszczał. Dobry, pan z Olsztyna jest? Fajnie widzę, młody chce już tutaj początki jakieś, jakby pan w budżecie obywatelskim zostawił na nas głos.
Postawię.
Tak? Wniosek numer 50, będę bardzo wdzięczny panu.
Sprawy.
Żonkę, nie żonkę, pociągnąć teściową. <laughs> Dzięki bardzo. Siema.
A jeszcze?
Co tam?
O, siema.
<laughs> O, siema.
Ja to tak patrzę dziś twoją relację na IG, patrzę, będziesz jeździł, nie?
Kurde, pojechałem na sam dół wąwozu, nie mogłem podjechać pod niego, musiałem tamtędy wjeżdżać.
Ja tak patrzę, dzisiaj nie będziesz na wąwozie, nie?
<laughs> No, zachciało się trochę.
A się przyjechało. Ja to miałem przerwę 2 tygodnie, nie?
Dobrze, katuj, katuj.
Piszę, jaja,
A, no, no. Musisz uważać.
jajecznica.
<laughs> Musisz uważać.
No.
Dobra, katuj ta.
Ale zajebiście. Ten drugi stolik bez problemu. <laughs> Ale kozacko. I szybko sobie wjeżdżam na górę. Rock Garden. Mhm. Dobry. Dobra, ja też jeszcze się trochę powyżywam. <laughs>
Elektryczny to już łatwiej, nie?
Utrzymać tego wariata. To jest druga kwestia.
Ale to jest ciężkie, nie?
No. Jestem ciekaw, jak na hopach dirtowy by się on zachowywał. Kozacko. I teraz w górę. I teraz w górę. O. Wow. Wow. Nie, no tutaj to jest ciężko. Ciężki temat, duże piony. Chociaż... Ty, kurwa, może by się udało. No nic, mam 9%. Może mi się zaraz GoPro rozładować. Ale no, popróbuję sobie. Następnym razem przyjadę i popróbuję sobie więcej tych stoliczków. Ach. Lightowo. Normalnie. Te pierwsze trzy normalnie się nadają. Wow. Normalnie. Jak chcecie odcinek stricte z wąwozu, dajcie znaka w komentarzach. I nagrywamy. Przyjeżdżam tu surkiem. I się uczymy. Trochę. Prawie. <laughs> Beka. <laughs> Jeszcze.
<laughs> Ja cię kręcę. Trochę szybciej i lajtowo. Dobra. Aj. <laughs> Beka. Dobra, fajnie. Uciekam. Lecę gdzieś tam dalej naganiać. <laughs> Dopóki pogoda jest. Wszystkiego dobrego, dzięki za pomoc. <sighs> Trzymaj się, młody. Na razie progresuj. <laughs> I uciekamy. Dobra, nie ma baterii, wariaty. Dzięki za oglądanie tego materiału. I widzimy się niedługo znowu. Pozdro! <laughs> Uuu. Uwielbiam to.